Witam. W poprzednim filmiku pokazałam Wam, jak zrobić czekoladowe blaty do tortu. Teraz bierzemy się za masy. Do pojemniczka wlewamy około czterystu do czterystu pięćdziesięciu mililitrów gorącej wody. Ja tutaj wlałam pięćset mililitrów, ale troszeczkę mi zostało galaretki. Wsypujemy półtora galaretki. U mnie smak malinowy. Wszystko dokładnie mieszamy i wymieszaną galaretkę zostawiamy do ostygnięcia. Osobno w miseczce przygotowujemy sobie sto dwadzieścia gramów śmietanki trzydziestki i dodajemy do tego czterysta gramów czekolady. To jest cztery tabliczki. U mnie będzie dwie gorzkie, jedna mleczna. Proponuję dać dwie gorzkie i dwie mleczne. Czekoladę musimy oczywiście rozpuścić w kąpieli wodnej. Ja przeważnie wkładam ją do mikrofali, lekko podgrzewam śmietankę i mieszam do całkowitego roztopienia się czekolady. Gdy już czekoladę mamy wymieszaną, odstawiamy ją do wystygnięcia. Nasza galaretka już całkowicie wystygła, więc teraz z pięciuset gramów malin odbieram dwie garstki niewielkie do miseczki. Te maliny użyjemy do bitej śmietany, a pozostałe malinki wsypujemy do galaretki i delikatnie mieszamy. Gdy już całość malin umieścimy w galaretce, odstawiamy i teraz galaretka musi nam delikatnie stężeć. Zabieramy się za przygotowanie masy czekoladowej. trzysta gramów masła w temperaturze pokojowej. U mnie niestety masło jest dość roztopione ze względu na wysoką temperaturę. Proponuję, żeby ono było jednak delikatniej bardziej zbite. I miksujemy wszystko na wysokich obrotach przez około pięć minut. Do umiksowanego masła powoli, stopniowo dodajemy teraz wystudzoną, roztopioną czekoladę.
Dokładnie zbieramy wszystko z misy robota, najlepiej szpatułką. Jak widać, masa wys-, wyszła bardzo rzadka ze względu na temperaturę, która jest na zewnątrz. I miksujemy wszystko dokładnie do połączenia. Dwie garstki malinek, które nam pozostały, przerzucamy do niewielkiego rondelka. Zasypujemy trzema i pół łyżkami cukru pudru. Dodajemy tyle, ile normalnie byśmy dodali do bitej śmietany. Zalewamy odrobiną wody, tak około pięćdziesiąt mililitrów i wszystko razem gotujemy. Gotujemy do momentu, aż maliny zupełnie nam się rozwalą podczas gotowania. Do ugotowanych malin dorzucamy teraz dwie łyżki galaretki truskawkowej i wszystko dokładnie mieszamy. Ja tutaj na sam koniec jeszcze blenduję malinki, nie przecedzałam przez sitko, tylko razem z pesteczkami wszystko dokładnie blendujemy. Naszą masę czekoladową dzielimy na dwie części. W jednej ma być jedna trzecia masy czekoladowej, w drugiej ma być dwie trzecie. Do tej większej części, gdzie mamy dwie trzecie masy czekoladowej, dorzucamy dwie duże garstki prażynki francuskiej. Przepis na prażynkę francuską oczywiście też Wam podam w kolejnym filmiku. Zabieramy się powoli za składanie tortu, przygotowujemy spód pod tort i delikatnie bardzo przekładamy jeden z blatów. Pamiętamy tutaj, że ciasto jest mega delikatne i naprawdę bardzo ciężko go przełożyć. Dodatkowo jest klejące. Teraz wkoło naszego ciasta przygotowuję blaszkę, w której piekliśmy nasz Blat czekoladowy i jeszcze folię rantową. U mnie folia jest bardzo wysoka, ma wysokość około piętnastu centymetrów. Proponuję kupić delikatnie niższą. I na blat wylewamy masę czekoladową z dodatkiem prażynki, czyli tą większą część masy czekoladowej. Wszystko dokładnie staramy się wyrównać. Na masę czekoladową z prażynką wykładamy drugi rant. Tutaj ze względu na to, że moja folia, folia rantowa jest bardzo wysoka, jest mi niesamowicie ciężko włożyć ten blat. Jak widać, się delikatnie połamał, ale podczas krojenia tortu będzie to w ogóle niewidoczne. Na drugi blat wykładamy drugą masę czekoladową, tą, która została bez prażynki, i również wszystko dokładnie musimy wyrównać. W tym momencie tort wkładamy do lodówki. To powinno nam już zacząć tężeć, tak żebyśmy mogli wykładać następne warstwy. Przygotowujemy bitą śmietanę. pięćset mililitrów schłodzonej śmietanki trzydziestki bądź trzydziestki szóstki. Do tego dwieście pięćdziesiąt gramów schłodzonego serka mascarpone. Dosypujemy jeden śmietanfix. Ja tutaj dodaję niecałe pół łyżki cukru pudru i zaczynamy najpierw na niskich obrotach miksowanie, następnie coraz bardziej je zwiększamy. Gdy już nasza śmietanka jest ubita tak na trzy czwarte, zmniejszamy obroty i wlewamy maliny z galaretką. Muszą być całkowicie wystudzone. I mieszamy wszystko do połączenia się składników. Na lekko wystudzoną czekoladę wykładamy w koło rantu naokoło bitą śmietanę. Ja tutaj śmietanę przełoży-, przełożyłam sobie w rękaw cukierniczy. Oczywiście łyżeczką delikatnie też możemy zrobić taką warstwę naokoło rantu.
Gdy już bitą śmietanę mamy ułożoną w koło, teraz na środek wykładamy tężejącą już galaretkę z malinami. Najlepiej po wyłożeniu całej galaretki też włożyć na około dziesięć minut ją do lodówki, żeby nam fajnie stężała, a następnie wykładamy pozostałą bitą śmietanę. Zostało nam już tylko położenie ostatniego blatu czekoladowego oraz schłodzenie naszego tortu, najlepiej w lodówce przez całą noc. Lekko wszystko jeszcze razem dociskamy i chłodzimy. Na drugi dzień wyjmujemy tort z lodówki. W tym momencie jest on gotowy do tynkowania. Zdejmujemy blaszkę oraz folię rantową. Tutaj folia idealnie schodzi z tortu, więc polecam zrobić taki zakup. I tak prezentuje się nasz torcik przed tynkowaniem. Oczywiście przepis na tynk będzie w następnym filmiku. Zapraszam.